Obu panów posłów. To jest czynność, jak to się mówi w języku prawniczym, deklaratoryjna. Ona jedynie potwierdza zaistnienie faktu, który już miał miejsce wcześniej w związku z wydaniem wyroku przez sąd. Takie postanowienie marszałka Sejmu, w, kiedy zostanie wydane, podlega zaskarżeniu przez zainteresowanych do Sądu Najwyższego. Sąd Najwyższy, oni mogą to zrobić w ciągu trzech dni. Sąd Najwyższy ma termin, ale to jest termin, który no, jest wskazany jako pewnego rodzaju instrukcja dla Sądu Najwyższego, siedmiodniowy na rozpatrzenie tego protestu, tego sprzeciwu, tego zażalenia na moje postanowienie, na postanowienie marszałka Sejmu. W, ja absolutnie szanując prawo obu panów posłów do tego, żeby z tej procedury odwoławczej skorzystać, jednocześnie też, jeżeli zdecyduję się po tej analizie prawnej, bo wszystko musi być zgodnie z prawem i ściśle według formalności, bo z taką sytuacją mamy do czynienia po raz pierwszy. Znowu kolejny precedens w tej kadencji Sejmu i musimy być pewni, że stoimy na twardym gruncie prawnym, że nikt nie ma żadnych wątpliwości. Wystosuję też prośbę do obu panów posłów, aby do zakończenia procedury odwoławczej powstrzymali się. To będzie wezwanie, że wzywam ich do tego, żeby powstrzymali się od wykonywania swojego mandatu w związku z zaistnieniem takiego właśnie faktu. No i będę czekał na rozstrzygnięcie Sądu Najwyższego, jeżeli taka procedura odwoławcza zostanie przez samych zainteresowanych wszczęta. To tyle, jeżeli chodzi o informację w tej sprawie. Ona jest no, w pewien sposób oczywista. Był wyrok, a więc w związku z tym, że był wyrok, są jego określone konsekwencje. Natomiast jeszcze raz powtórzę, państwo to nie jest grupa pościgowa, a pośpiech jest wskazany przy łapaniu pcheł. Wszystkie procedury, zwłaszcza w tak ważnych kwestiach, muszą być dopełnione, wszystkie dokumenty przeczytane. My jesteśmy w tej chwili w procesie w tej analizy, zresztą już od kilku godzin prawnicy sejmowi nad ułożeniem scenariusza dla takiej ewentualności pracują. Także tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o tę sprawę, o którą państwo pytali i która budzi dzisiaj dużo zainteresowania.
Dzień dobry, panie marszałku. Klaudiusz Strezak, Radio Nowy Świat. To ja dwa bardzo precyzyjne pytania, bo panowie mieli konferencję i powiedzieli, że nie uznają tego wyroku. Co w sytuacji, w której pojawią się jednak w Sejmie, będą chcieli wejść na salę plenarną, głosować, no bo stwierdzą, że go nie uznają i już. Czy będą wpuszczeni, czy nie? No bo jeżeli z automatu ich mandat wygaszony został wyrokiem, jak twierdzi chociażby mecenas Giertych, no to co w takiej sytuacji? Rozumiem, że to jest precedens, ale czy bierzecie ją pod uwagę? I druga krótka sprawa u prezydenta Rada Bezpieczeństwa Narodowego. Czy tamten case, kazus był poruszany, czy nie? Bo y, słyszymy, że panowie zostali zaproszeni dzisiaj do pałacu, więc być może jest brane pod uwagę ponowne ułaskawienie, chociaż minister Paprocka twierdziła, że nie, że tamto poprzednie ułaskawienie jest ważne. Więc czy w ogóle była rozmowa na ten temat? Dziękuję.
Gdyby pan prezydent chciał teraz stosować wobec obu panów ułaskawienie, zaprzeczyłby sam sobie i sam sobie, że tak powiem, wymierzyłby śmiertelny cios. Od strony prawniczej oczywiście śmiertelny. Bo pan prezydent, z tego co pamiętam, twardo stał na stanowisku, że on skutecznie obu panów ułaskawił. Jeżeli ułaskawiłby ich raz jeszcze, to by oznaczało, że za pierwszym razem nie ułaskawił ich skutecznie, a więc nie zrobił tego, o czym mówił, że zrobił. Nie wydaje mi się, żeby pan prezydent gotów był na taką ekwilibrystykę w stosunku do samego siebie. Wydaje mi się, że będzie w tej sprawie konsekwentny. Pan prezydent jest przekonany, że skutecznie ułaskawił w obu panów i że to ułaskawienie nie wymaga kolejnego ułaskawiania albo do ułaskawienia. Ale jak mówię, nie jestem wróżbitą, nie jestem władny, żeby powiedzieć, co pan prezydent zrobi. Zrobi to, co zrobi. Nie, te, temat stanął. Rozmawialiśmy o nim. Natomiast nie, nie jestem też upoważniony ze względu na formułę tego spotkania do tego, żeby relacjonować przebieg tej dyskusji, bo było też wiele innych tematów dotyczących bezpieczeństwa naszego kraju i zewnętrznego, i wewnętrznego. Natomiast w, zapytał pan, co będzie, jeśli posłowie po takim orzeczeniu, po takim postanowieniu moim o wygaszeniu mandatu pojawią się na sali. Wie pan, chciałbym, żeby w tej sprawie nie było żadnych wątpliwości. My nie potrzebujemy dzisiaj w kraju kolejnych eskalacji, kolejnych ognisk wojny, zapalnych, konfliktu. My potrzebujemy zimnego i skutecznego stosowania prawa, ale też stosowania go z taką myślą, że nie możemy kraju podpalać, w, kiedy to nie jest konieczne. Dlatego ja będę skłaniał się ku stanowisku, że do zakończenia tej procedury odwoławczej w, nie będę stosował innych środków niż perswazja, wymiana korespondencji, zwracanie uwagi od strony prawnej na zaistniałą sytuację w Sejmie. W mojej ocenie jest ona jednoznaczna. Natomiast umówiliśmy się na takie procedowanie w Polsce w ogóle, że jeżeli ktoś ma wątpliwości co do jakiejś decyzji czy stanowiska, ma procedurę odwoławczą, może z niej skorzystać. Ja nie wyobrażam sobie na tym etapie jakichś rozwiązań siłowych, eskalacji, używania Straży Marszałkowskiej. Prawo przemówiło z całą swoją mocą, siłą i bezwzględnością. Mam nadzieję, że ci, których ono dotyczy i którzy zajmowali się i gorąco o tym przekonywali ochroną porządku prawnego w Polsce, je uszanują. Natomiast jeżeli okazywałoby się gdzieś na koniec, że ta sytuacja nie znajduje rozwiązania, Nie ma konsensusu między nami, a no to wtedy będziemy się nad tym zastanawiać, ale najpierw ja muszę wykonać swoje czynności, potem musi się stać ta krótka, mam nadzieję, procedura odwoławcza, a później będziemy podejmowali dalsze decyzje. Powtórzę raz jeszcze, w mojej ocenie człowieka, który też zasięgnął opinii prawników w tej sprawie, rzecz jest oczywista. Panowie, jeżeli zostali skazani, utracili mandat, a moim zadaniem jako marszałka Sejmu, jako urzędnika państwowego jest ten fakt stwierdzić. Oni mogą się od tego mojego stwierdzenia odwołać. Wtedy sprawę rozpatruje Sąd Najwyższy. Sytuacja, powtórzę raz jeszcze, bez precedensu, dlatego musimy bardzo poważnie i spokojnie ją potraktować.
Agata Adamek, T V N dwadzieścia cztery. Panie marszałku, kiedy to nastąpi? Kiedy panowie Wąsik i Kamiński będą mieli wygaszone mandaty i czy to jest tak, że od razu na ich miejsce, nawet w kontekście tej procedury odwoła-, odwoławczej, wejdą już kolejni posłowie?
To wszystko wygląda tak, jak już raz powiedziałem, to znaczy od takiego materialnego, czy takiego, z takiego materialnego punktu widzenia wygaszenie mandatów nastąpiło już w momencie wyroku sądu.
Czy oni już nie są posłami?
Ja to stwierdzam jako marszałek Sejmu, natomiast w tej chwili moje służby analizują dokumenty, na których podstawie ja wydaję takie postanowienie, bo to jest, musi być wszystko zgodnie z prawem.
No właśnie. Kiedy?
Po wydaniu takiego postanowienia i doręczeniu go zainteresowanym, oni mają trzy dni na złożenie w tej sprawie zażalenia do Sądu Najwyższego, a Sąd Najwyższy ma kolejnych siedem na rozpatrzenie takiego zażalenia. Do czasu zakończenia tej procedury nie będę podejmował decyzji o wstąpieniu na miejsce tych dwóch posłów nikogo innego, dlatego że uważam, że procedurę odwoławczą należy szanować, tak samo jak decyzje, które ja podejmuję, tak samo oczekuję, że w, mam, mają prawo oczekiwać ci, których te decyzje dotyczą, że będzie szanowane ich prawo do odwołania od tej decyzji, skoro jest zapisane w prawie. A więc będę postępował w stu procentach zgodnie z prawem, niezwłocznie, do czego zobowiązują mnie przepisy, stanowczo, natomiast też bez nadmiernego pośpiechu i eskalowania sytuacji, bo uważam, że ona jest w tej chwili nikomu do niczego, mówię o eskalowaniu, nie o sytuacji, nikomu do niczego niepotrzebna. Fakt już zaistniał, zwracam Państwa uwagę. To jest wyrok sądu, który zaciąga bardzo poważne konsekwencje i skutkuje dla obu panów utratą mandatu, co jeżeli potwierdzą się te wszystkie rzeczy w dokumentach, które trafiły na moje biurko, zostanie potwierdzone moim podpisem, a oni później będą mogli się od tego odwoływać. Nie wiem, czym to się skończy, dlatego że jak Państwo dobrze wiedzą, jest dyskusja na temat skuteczności ułaskawienia pana prezydenta w pierwszej instancji i ona, jak rozumiem, też będzie toczyła się w Sądzie Najwyższym. Natomiast przyznam szczerze, że Nie spodziewałem się, że można Rzeczpospolitą doprowadzić do takiego miejsca i do takiego momentu, że tego rodzaju dylematy będziemy musieli rozstrzygać w tej dziesiątej kadencji parlamentu. Gdzieś popełniono bardzo poważny błąd i popełniono go chyba nie tylko w tym budynku, skoro dzisiaj my musimy mierzyć się z takimi konsekwencjami i rozlewać, znaczy zbierać to wszystko, co zostało rozlane. To się po prostu, powiem Państwu tak zupełnie prywatnie, w głowie nie chce zmieścić.
Bardzo dziękuję.
Natomiast to, co my musimy z tym teraz zrobić, to zarządzić tą sytuacją tak, żeby nikt później nie miał już nigdy żadnych więcej wątpliwości co do tego, co zostało zrobione. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dziękujemy. Niestety musimy już kończyć. To był komentarz do tej bieżącej sprawy. Bardzo dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję bardzo.
Tak.
Na pewno nie będziemy, nie zobowiązuje prawo do tego, żeby zrobić to niezwłocznie. Nie wyobrażam sobie, żeby ten horyzont sięgał poza dwadzieścia cztery godziny. Nie ma takiej możliwości.
Dziękujemy.
Tak, na kolejnym posiedzeniu ona, na drugim posiedzeniu ona spadła dlatego, że weszły nam z rządu dwie ustawy okołobudżetowe, które musimy pilnie przeprocedować.
Dziesiąta jedenaście.
I będziemy to robić dzisiaj.
Dzięki.